Słyszysz? Dławi się chyba.
Police, drop your weapon.
TOC to entry team.
Zdjęty, je, pięknie.
Mission objectives accomplished. Time to head back in.
Everybody down.
High five. <laughs>
Aż się chce następną misję przejść, nie?
Nie. Ale kurde, to na
Przechodzimy, kurwa.
Roger that.
profesjonalnie poszło, nie?
Trailers and EMTs are standing by.
No, jeszcze 22 nie ma, to nawet szypało tam. Ja chyba, że padniem, no to chuj tam, pójdę. Napiszę SMS-a zaraz, że tego, że kurwa zajęty jestem. <laughs>
<laughs> Kobiety, a tu...
A, bo chce mi się nagrać, nie? Mówię, raz mam tak, że nawet przez miesiąc nie wchodzę na Skype'a. Ale to rzadko, ogólnie to przez tydzień już szybciej, nie?
No.
Ale czasem mam takie fazy, że wchodzę codziennie. <laughs> Zimą to będę dłużej pewnie na tym Skype'ie siedział, bo to zimą się nic nie chce robić.
No bo co będziesz robić?
No to wiesz, wiadomo co, no cyk, cyk, cyk. Ale to tylko w nocy.
No cyk, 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 no...
To tylko w nocy.
Nie tylko.
Znaczy w dzień też, a rano albo w nocy lepiej.
<laughs> No.
Dobra, standardowy biorę. Albo czekaj, ja... Kurwa, chciałem... Dobra, chuj tam.
Ej, ta sama mapka trzeba zmienić, czekaj.
A, to sama mapka? No to zmień dalej.
Bo tu, bo ja nie...
Ja nie wiem, czemu dalej nie poszło.
Bo było nie następna ta... Nie było następna gra i no zakończ grę i zrestartowało.
Aha.
Teraz mamy tego kluba, nie? Jakiegoś tam.
Po kolei masz iść, nie ogólnie.
No wiem, idę. Tam ta rzeźnia była taka w tym.
Ja wezmę sobie z tłumikiem teraz zobaczę. Wiem, że ona słabsza broń jest, bo to jest mniejszy kaliber.
Ale też tak wiesz, jak strzelasz i tam krzyczysz, to strzelaj i krzycz. Jak już zobaczysz, że dopiero ręce podnosi, to przestań strzelać.
Wiesz, jak ja krzyczę, to zazwyczaj budzę się z kulą na ziemi, nie? Znaczy no, w głowie. <laughs> No, leżę i wiesz, i mam kulę w głowie.
Mój tam. Zmień amunicję na tą taką drugą. Pełno
No jest ta... Czekaj, zaraz wybiorę. Jest...
PM9.
Przeciwpancerna i zwykła. Wydrążeniem wierzchołków, amunicja półpłaszczowa i pełnopłaszczowa. To przeciw tym kamizelkom, no przez... Kurwa, przeciwkamizelkowe, nie? <laughs>
No.
Dobra, ja tam... Dobra, to jeszcze lightowo będzie w miarę, ale to trochę tak ogólnie, no... Dobra, gotów jestem. Zakontynuujemy trzecią misję.
Misję. A nie czwartą.
Kolejna część. 12 grudnia, 23:42, trochę nasi...
A my nagrywamy. <laughs>
Jesteśmy, o tutaj, już tutaj gość nieprzytomny leży.
Zgłosiłeś?
Dobra, no, dobra, ja tutaj...
Roger that. EMTs standing by.
Ej, poczekaj, bo ja tu wiem, że tu już trzeba sprawdzać.
Czekaj, muszę, no to sprawdź. I poczekaj, nie wchodź, muszę coś w opcjach ustawić. Bo to ustaw gry.
No to ustawiaj.
Czekaj, wyświetl napisy. O, to mi...
Ej, patrz, jest takie coś, nie? Jest ranna osoba,
No to ja standard.
a po lewej stronie jest wejście, nie?
Taki dłuższy korytarz i tam może typek chodzić. I naprzeciwko nas są drzwi zamknięte.
Słuchaj, robimy tak. Ja otwieram drzwi i stoimy na razie.
Ale nie rób hałasu, bo na razie jest spokojnie. O, patrz.
Dobra.
Wejdź se tu. Tak do mnie chodź. Nie żeby wchodzić do pomieszczenia. No tu i tam jest korytarz, jak się wychylisz. Po lewej. I no tam może gość chodzić.
Tam czysto. Słuchaj, ty idź powoli w lewo flankę, a ja na prawo. Wiem, że na prawo może być jakiś kolo.
Nie, na prawo jest ściana.
Nie, a tak? Albo czasem może być, bo za tymi kolumnami. Widzisz? U mnie?
Czekaj, włączam właśnie, bo ja...
To kurwa zawsze powinieneś mieć włączone, nie?
Entry team to TOC. Civilian down, but breathing. Ready for evac.
No, idziemy, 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 wiesz co? Tędy może. Tutaj trzeba granata pierdolnąć, czekaj. Ja rzucę łezkę.
Odstawić ten.
Nie, nie. Ja wiem, co tam jest. Tam jest hardcore. Łezkę wrzucam.
Czekaj, 3, 4.
Zamykaj, zamykaj. Poczekaj.
Ja za głośnik się słowię.
Chodź za mną. Kurwa, gdzie ta broń w pizdu? No. Co ja broni? No ja pierdolę, włączyłem tę tygle. Tydle. Kurwa, wpierdolił się ten.
Make him safe.
Chuj.
Chuj, dobra, masakra?
This one got away.
Tak, teraz już na hardcora, już zjebana misja, więc.
Dobra, to dawaj, <laughs> kurde.
Jak padniem, to ten. Na hardcora morduję wszystko, co się rusza i na drzewo nie spierdala.
Gdzie ty jesteś?
Byle gdzie, nie wiem, chodzę i morduję. Chodzę i morduję.
<laughs> Jaki wjazd w ogóle widzę u ciebie, że się nieźle bawisz.
Chciał się podać, widzisz, frajer jebany. Za późno już, trzeba było się podać, jak byłeś w kołysce.
<laughs>
Teraz za późno, skurwysynie. Kurwa, to jest rzeźń, nie? Źli policjanci, kurwa.
Mhm.
<laughs> Szkoda, że amunicja mi się skończy powoli.
Bad boys.
O kurwa.
<laughs> Co?
<laughs> Dawaj bonus, idziesz. Na maksa. Na chama idziesz.
Czekaj. Patrz ten Orient teraz. Wszystko na Oriencie, nie?
Chce się. <laughs>
No patrz na to, tu będzie typ. Będzie srać. Nie, nie może srać.
Dupę ma zapchaną, jak może srać?
<laughs> O, kobitki.
Ja. O, orgazm.
Dzień dobry.
Widziałeś jaki ten? Orgazm ktoś miał?
No nie.
Kto poszedł? E?
Toż.
Spoko, koko.
O,
Tu widzisz, kurde, studio nagraniowe jakieś?
Jak u ciebie pewnie. O kurwa.
<laughs>
Widziałem? Dobra, dawaj jeszcze raz.
Dobra.
Ale wiesz co, ja z tłumikiem nie biorę, za słabe ma te.
This could work.
Czekaj, zakończ się?
Za słabe ma ten...
Nie. Restartuj serwer. Czekaj, bo mnie wywaliło z gry. Do Skype'a znaczy mnie wywaliło.
Ale cię słyszę, tak cię wywaliło ze Skype'a.
Nie ze Skype'a, do Skype'a mnie wywaliło, wiesz, zminimalizowało mi SWATA i na Skype'a.
O.
Coś się zesrało.
To no mów na pulpit cię wyjebało. O, zabito zakładnika 3 minus 30. O Jezu, obezwładniono. O kurwa.
Weja pierdzielisz.
Ile punktów minusowych, ja pierdolę.
Wydaje ci się. To był bonus. Bonusowy odcinek.
Teraz tych gamerów jak psów w pizdu. Kiedyś to nie było. Teraz tak się narobiło jak cholera. Ja teraz od Minecrafta w sumie też mniej więcej.
Mhm.
Tego syfu. Ech, dobra.
Poczekaj.
Wezmę, pierdolę, ja biorę kurwa tamtą pukawkę. Ona się nazywa... AK też jest dobra, ale jakoś strzelać nie umiem w tej grze.
Biorę M4A1.
GB36S? Jakoś inaczej się nazywało. Czekaj, czekaj, to nie przypadkiem nie jest zmienione. A, są oryginalne nazwy. GB36? Kurwa. Dziwna nazwa trochę.
S? S to może być jakoś...
GB36S.
To może być jakoś zmodyfikowana.
No bo...
Po części.
Ach chuj tam. Pociski pełnopuszczowe, które pozwalają na głębokie... Dobra, dawaj. Dobra, próbujemy jeszcze raz przejść tą misję.
Ale tak wiesz...
Normalnie, no nie na hardcora.
No, tylko to tam...
Na hardcora przechodzimy, jak ktoś zginie. Znaczy będzie pisała misja niepowodzenie, nie?
To...
Wtedy na hardcora, nie? Bo wtedy tak już wyjebane, tak?
No, tu wchodzimy od razu, czy... Bo wiesz, spawnują się losowo.
Powoli, powoli. Ja wiem przecież, kurwa, nie pierwszy raz to gram. Może być to na prawo. Weź go tam zbadaj, raport, idziemy dalej.